Korki na ulicy Wyszyńskiego na prawoskręcie, bo się tworzą na całą ulicę. Jak to zrobić? Widzicie, no. Nie ma innego wyjścia. Trzeba pokrążyć po rondzie. Zobaczymy, ile czasu to zajmie. Ta sygnalizacja drogowa w Białymstoku jest fatalnie ustawiona, ale będzie dowód na filmie, ile trwa objechanie ronda dookoła. Może się okazać, że lepiej poczekać w tym korku czasem, niż jechać naokoło tego ronda, jeżeli chcemy skręcić jednak w prawo. Oj, coś tak czuję, że może tak być, że to żadne usprawnienie drogowe, life hacking, no ale porównamy. Jedziemy. Ci cały czas jadą tam po prawej, nie? A my tu łapiemy czerwone światło niestety. To już jest 30 sekund jakiś od chwili startu. 40 sekund mamy zielone. Mamy znowu czerwone. To już jest minuta prawie. Teraz jest minuta. Minuta 45. Dobrze mówię? Nie, minuta 15. Bo zaczynaliśmy od 0:30. Za chwilę będziemy mieli półtorej minuty. W tym momencie mamy półtorej minuty. Stado autobusów blokuje nam wjazd na skrzyżowanie. Czyli rondo jest źle zaprojektowane, bo jak się te autobusy stadem zjadą, to autobus zablokował tutaj możliwość wjazdu. No fatalnie, fatalnie. Cały czas my mamy zielony. Akurat jeszcze wjeżdżam na zielony. Mieszczą się tylko dwa autobusy. No, źle zaprojektowane skrzyżowanie. Cały czas mamy zielone. Autobusy wyjeżdżają, ja cały czas też mam zielone. I jestem tu, gdzie chciałem dojechać, bo minęło 2:50 minus 2,5 minuty. Ten lifehack zajął, więc nie wiem, czy to przyspieszyło, czy nie przyspieszyło. Generalnie czasem jak człowiek stoi w korku, to się denerwuje. Jak próbuje coś robić, walczyć, to przynajmniej próbuje.
Więc pewnie czasowo wychodzi na to samo, natomiast styl jest inny. Chociaż nie wiem, czy to nie jest bez sensu zatykanie z kolei, blokowanie ruchu na rondzie. Chociaż tam z kolei nie zrobiłem większego korka, więc ciężko się jeździ. Sygnalizacja drogowa ma generalnie usprawniać ruch w mieście, upłynniać, a w Białymstoku oczywiście jak wiele rzeczy działa na opak, zamiast utrudniać, zamiast ułatwiać i upłynniać, to utrudnia i spowalnia. Szczególnie w nocy, kiedy zamiast tych żółtych mrugających świateł powinna być wyłączana, bo często się wjeżdża na skrzyżowanie. Bez sensu czeka się na czerwonym świetle, chociaż jest się jedynym pojazdem na skrzyżowaniu, nikt inny na skrzyżowanie nie wjeżdża, nie wyjeżdża, więc przypominam, że z tych wszystkich definicji wynika, że sygnalizacja drogowa włącza się wtedy, kiedy jest pewne natężenie pojazdów duże na godzinę i wtedy po prostu sygnalizacja ułatwia, upłynnia ruch. Natomiast jeżeli ruch jest znikomy, to nie ma sensu używać sygnalizacji, bo tylko utrudnia po prostu ruch, funkcjonowanie, ruch drogowy.